Ogólny rozkład na tydzień od 13 marca do 19 marca 2023 roku. Tydzień, w którym będziemy zbierać plony, które zasieliśmy w ubiegłym roku. To, w co zaangażowaliśmy siebie, naszą energię, naszą uwagę przez ostatni rok, w tym tygodniu będziemy zbierać owoce. Natomiast jeżeli planujemy długoterminowe inwestycje, czy jakieś projekty, plany, zamierzenia, ten tydzień jak najbardziej jest do tego właściwy. Natomiast jeżeli już jesteśmy w trakcie jakichś spraw, które nas bardzo poruszają, dotyczą i chcemy, aby one zakończyły się jak najszybciej, niestety czas będzie wydłużony, bo przynajmniej do około roku pewne sprawy się nie wyjaśnią. Dużo rozmów, dużo jakby walki też o siebie, a raczej bronienia swojego zdania. Czasem trzeba będzie postawić ostrzej, a konkretnie argumenty na temat to, co chcemy przekazać innym. Trzeba bardzo, bardzo wykazać się cierpliwością, ale też cierpliwością dla siebie i do siebie, a także do innych. Zwróćmy uwagę na to, kto jest w naszym otoczeniu, ponieważ u wielu z nas okaże się, że niestety nie mamy życzliwych osób wokół siebie, że knują coś za naszymi plecami w tajemnicy, że chcą nam zaszkodzić. Jeżeli chodzi o uczucia, tutaj trzeba włożyć pracę jakby własnych rąk, bardziej się zaangażować w te związki, w te relacje, ponieważ w ostatnim czasie były troszeczkę zaniedbane. Może jakieś wspólne świętowanie, może obejrzenie jakiegoś spektaklu, czy przeczytanie wspólnie książki. Coś zrobienie razem. Koniec tygodnia raczej będzie niestety w związkach taki ochłodzeniem. Przygotujmy się na to, nie bierzmy tego do siebie, a raczej pomyślmy, co zrobić, aby tego uniknąć. W pracy i w finansach wielu z nas zakończenie problemów, jeżeli chodzi o sytuację finansową. Jeżeli chodzi o pracę, u niektórych będą podwyżki. Wielu z nas będzie miało rozmowy o pracy, które zakończą się powodzeniem.
Niektóre rozmowy niestety będą przesunięte w czasie. Jeżeli chodzi o zdrowie, zwróćmy uwagę szczególnie na alergie, które są w powietrzu, ale też alergie układu pokarmowego. Zobaczmy, co jemy, co nam w tym tygodniu sprzyja, a co nam szkodzi. Ponieważ da o sobie żołądek znać i to mocno. Niektórzy będą korzystali z konsultacji lekarza, ponieważ ból żołądka i alergie wyskoczą tak nagle i niespodziewanie, że będzie potrzebna tutaj ingerencja i suplementacja lekami. Ale nie ma się co martwić. Przyjdzie i przejdzie. Chociaż może się wydłużyć leczenie w czasie. Tydzień pełen, pełen niespodzianek i przede wszystkim spokoju. Jeżeli jesteśmy cierpliwi, to jesteśmy spokojni. Także z miłością, z radością i wdzięcznością niech nam się wiedzie, niech nam się darzy, niech nas wspierają bogowie starzy.